Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania Cat Calloway, część trzecia. No to już jest całkowicie zakończenie tutaj zadań Cat Calloway. Ostatnie zadanka. No i na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki pod filmem, podbicia, komentarzem, suby z dzwonem, dołączanie na naszego Discorda Wazzigaming, wspieranie mnie poprzez YouTube'a, jak i kodem WazziGaming. Serdecznie dziękuję i jeszcze raz przypominam, że jeśli oglądacie ten film na telefonie, to nie zapomnijcie zostawić podbicia. No i lądujemy w pierwszej lokalizacji i wykonamy zadanie numer 1. W zadaniu numer 1 Cat Calloway musimy zbudować lub zniszczyć 5 obiektów w 10 sekund. No to lecimy. Pierwsze drzewo, drugie drzewo, prezenty, beczki, jeszcze raz prezenty. Jak widzicie, mi już to zadanie zaliczyło. Wykonane. Możemy lecieć do zadania numer 2. W zadaniu numer 2 musimy przejechać się diabelskim młynem w Dziwnokrainie. Czasami to robię, żeby odprężyć się po zdjęciach. No to co? Mamy tutaj dziwną krainę obok. O! Wielki młyn już widać. O nie! Tego się nie spodziewałem. Taki mega fail. I lecimy na diabelski młyn. Proszę bardzo. Jest i on. Będzie na miniaturkę. Ciekawe zadanie, bo takiego czegoś jeszcze nie było. Oczywiście diabelski młyn Działa cały czas i jedyne, co musimy zrobić, to po prostu podchodzicie, jedź na diabelskim młynie. Troszeczkę dziwnie to wygląda, bo jesteśmy <laughs> przyklejeni do niego. No ale o to w tym chodzi. No i zadanie, jak widzicie, mamy zaliczone. Przechodzimy do etapu numer 3. W etapie numer 3 musimy porozmawiać z fanami i rozdać autografy. Jak widzicie, możemy lecieć na wyboistą zatokę, zabójcze zakłady, pod piaszczystą połać oraz konspiracyjny kanion, ale skoro jesteśmy tutaj na Dziwnokrainie i lecieliśmy stąd, to teraz sobie wyskoczymy na wyboistą zatokę. I ja teraz spokojnie się wybiję tutaj w stronę tej zatoki da bananka. Jeśli to dobrze zrobicie, powinniście tam dolecieć bez jakiegokolwiek problemu. Staram się tutaj pokazać wam, jak te zadania wykonać w jednej grze. Jest kit, spokojnie dolecę. Tutaj powinien być taras bananka. Okej, jest i on. Oho. O, na ten dach się nie da tak skoczyć ładnie. No niestety to sobie dobuduję rampę. No jest bez skórek. Skórek uśmiecha się i robi sobie z tobą selfie kumple z czerwonego dywanu. Podpisz autograf. Skórek chowa podpisaną kartę, ale nie jest jasne, gdzie ją wetknął. Okej. Mniejsza z tym, najważniejsze, że otrzymał autograf. No i teraz lecimy w stronę zabójczych zakładów. Tylko dobrze by było tutaj znaleźć jakiś środek transportu. Nie jestem pewien, czy tutaj coś będzie. I chyba nie ma niestety. No nic, to lecimy na granatach uderzeniowych. Tutaj też nie ma żadnej fury, ale stacja benzynowa, może na stacji benzynowej się uda coś zgarnąć. I uwaga, uwaga. No nie wygląda na to, aby coś było. Niestety. No nic.
Sobie te dwa prezenty otworzę i zobaczymy, czy... Dobra. Są zimne stopy. Jeszcze wybiję się tutaj granatem uderzeniowym. Zimne stopy i jedziemy do naszego drugiego fana. To jest oczywiście Jonesy. O, nie mogę się... Nie mogę się wspinać normalnie. O nie. Dobra. Jest Jonesy. Zawzięty. Masz czasem takie wrażenie, że to, co jest skończone, nie jest skończone. Podpisz autograf. Ładne pismo. Będzie z tego świetna zakładka do książek. Okej, no to już wiemy, że Jonesy wykorzysta nasz autograf jako zakładkę do książek. No i przechodzimy do zadania numer 4. W zadaniu numer 4 musimy trafić przeciwnika w głowę za pomocą karabinu snajperskiego. No i najlepsze, jeśli jesteście tutaj na zabójczej zakładach tak jak ja, no to powinniście mieć banalny motyw na znalezienie tego karabinu, bo jest tutaj ta anomalia, a ta anomalia po prostu co jakiś czas nam podświetla wszystkie skrzynki. No a przy podświetlonych skrzynkach to jest chwila, moment, aby ten karabin znaleźć. No i teraz musimy poszukać tylko jakiegoś przeciwnika. Jest jeszcze furgonetka restartu, ona również nam pomoże. 34 przeciwników, nikogo nie widać. To się nazywa mieć szczęście.
O! No i proszę bardzo, wróciłem. Jest i on, jest przeciwnik. Teraz wystarczy, że go trafię w głowę. Proszę bardzo. I zadanie, jak widzicie, numer 4 wykonane. Przechodzimy do zadania numer 5. A w zadaniu numer 5 musimy trafić przeciwnika, będąc w krzakach. Ja tutaj niosę tego przeciwnika w krzaki. Przyleciał mi tutaj jakiś jego sojusznik. No i patrzcie. Lecę, wywalam gościa. Trafiłem, jestem w krzakach. Trafiłem kolejnego. Mam już 7 na 10. Ja jestem ciekawy, czy to zadanie zaliczy, będąc w bałwanie. Chociaż nie, bo z bałwana wychodzimy. No i uwaga, uwaga. Jest kolejny. O, wyleciałem z krzaka. Proszę bardzo. Jestem z powrotem. Jeszcze najlepsze, ta kula non-stop nam zaznacza wszystkich przeciwników, tak więc nie ma tutaj żadnego problemu z wykonaniem tego zadania. Nie dość, że macie przeciwników zaznaczonych, to macie pełno, ale to pełno krzaków dookoła tej całej miejscówki. Wystarczy po prostu, że sobie przykampicie, jak nie w jednych, to w drugich, jak nie w drugich, to trzecich. I tak macie te krzaki porozstawiane tutaj <laughs> dookoła. To jedna z najważniejszych rzeczy. Też uważajcie na kule z szczeliną, które wam zaznaczają tych przeciwników. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie lajka pod filmem, podbicie, jeśli oglądacie z telefonu, a jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, przypominam również o możliwości wsparcia poprzez YouTube'a albo całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Zapraszam jeszcze raz na naszego Discorda, link do niego znajduje się pod filmem. No i nie zabieram wam więcej czasu. Do zobaczenia w kolejnych shorcikach, odcinkach i na live'ie. Hej!